Dzień dobry. Czwartkowy spacer czas zacząć. Dzisiaj nietypowa trasa, zupełnie inny kierunek niż ostatnio. Bądźcie ze mną. Do zobaczenia później. Zaplanowałem sobie dzisiaj dojść z Targówka, z Bródna do ulicy Radzymińskiej, co właśnie w tej chwili udaje mi się. I potem na Pragę Północ i Pragą Północ wrócić na Targówek z powrotem. I już jestem właśnie przy ulicy Radzymińskiej. Do zobaczenia za chwilę. No już jesteśmy nad ulicą Radzymińską. Przechodzimy na stronę Pragi. Czyli Radzymińska po stronie Pragi teraz będziemy. Tutaj w stronę Marek wylot i wlot do Warszawy. Praga jednak ma swój klimat niepowtarzalny. Spójrzcie na przykład na w okolicy nowoczesnego wieżowca stara kamienica. Lux. I taki to właśnie koloryt Pragi. Kino Praga, Praha, a zaraz przy nim taki fajny, kolorowy budynek. I kolejny koloryt Pragi. Ciągła przebudowa. Ciągła przebudowa, jak widać, będzie teraz wyglądała tak na Pradze. Spójrzcie. Tutaj będzie znajdowało się przejście na drugą stronę Wisły. Most rowerowo-pieszy. Ciągła przebudowa na Pradze. I tak właśnie wygląda ta przebudowa od strony Pragi Północ. A tuż przy zoo takie piękne klimaty po lewej stronie Wisła, a na wprost zoo. Spokojnie, cicho.
No i już jestem przy moście Gdańskim i miałem do wyboru albo wracać na Targówek, tam ładnie widać wejście do zoo od strony praskiej, a od strony Targówka, albo przejść sobie na drugą stronę Wisły i wrócić drugą stroną Wisły. Co wybrałem? Tak, idę na drugą stronę Wisły, przespaceruję się jeszcze po drugiej stronie Wisły i wrócę sobie drugim mostem na Targówek. I już jestem pod mostem Gdańskim, przechodzę na drugą stronę Wisły. Z przodu jadą dwa tramwaje, ale nie będzie ich widać przez to, że jest ciemno. Mijają się dwa tramwaje. A tak wygląda to z tyłu. No i na Warszawę z nad Wisły. Wspaniały. Ten widok można byłoby pokazywać cały czas. Ja uwielbiam ten widok. No i nasza rzeka królowa Wisła. I rzeka Wisła po raz drugi dzisiaj. Proszę bardzo. Rzeka Wisła. Wisła, Wisła po raz drugi.
No i teraz już na własnych śmieciach, czyli pływalnia Polonez, Bródno Targówek, Targówek Bródno. A przez przejście przechodzący za moment po czerwone światło. Także już na własnych śmieciach, jak widzicie, z uśmiechem na ustach.